Departament Funduszy Strukturalnych Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan od listopada 2009 roku realizuje projekt Euro dla przedsiębiorców. Jest to ogólnopolski projekt informacyjno-warsztatowy dotyczący możliwości pozyskania środków unijnych przez mikro, małe, średnie, jak również duże przedsiębiorstwa. Projekt zrealizowaliśmy już w trzech regionach, w województwie mazowieckim, podkarpackim oraz warmińsko-mazurskim. W pozostałych regionach realizujemy go od stycznia. Ofertę zbudowaliśmy w oparciu o dotychczasowe doświadczenie z poprzedniej edycji projektu, w ramach których odbyło się 8 konferencji oraz 24 szkolenia. Zebraliśmy tam opinie, postulaty, wnioski ponad 1300 przedsiębiorców i na tej podstawie zbudowaliśmy właśnie nową ofertę dla Państwa. Projekt jest realizowany na zlecenie Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i finansowany z programu operacyjnego Pomoc Techniczna. W związku z tym dla Państwa jest to oferta całkowicie bezpłatna. W ramach projektu organizujemy dwudniowe spotkania. Pierwszy dzień składa się z wykładów otwierających oraz czterech równoległych warsztatów tematycznych. Natomiast drugiego dnia mają Państwo możliwość indywidualnych konsultacji i omówienia z konsultantem, z ekspertem pomysłu na projekt, czy też zadania konkretnych pytań odnośnie przygotowania. Jest to oferta dla przedsiębiorców, którzy są już nieco bardziej zaawansowani i rzeczywiście są na etapie przygotowania wniosku lub też mają skrystalizowany pomysł na jakieś przedsięwzięcie. Do udziału w warsztatach zaprosiliśmy również przedstawicieli instytucji udzielających wsparcia, czyli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, urzędów marszałkowskich, czy też regionalnych agencji rozwoju przedsiębiorczości, tak by dostarczyć Państwu najbardziej praktyczne informacje i najbardziej bieżące również. W ramach projektu zamierzamy aktualizować publikację przygotowaną wcześniej, Mapa Przedsiębiorcy 2007-2013, praktyczny przewodnik dla przedsiębiorców. Publikacja ta ukaże się najprawdopodobniej na początku lutego i jeszcze o tym Państwa poinformujemy. Wszystkich zainteresowanych naszym projektem zapraszam do rejestracji na stronie internetowej www.eurodlaprzedsiębiorców.pl. Bieżące informacje pojawiają się również na stronie Lewiatana pkpplewiatan.pl oraz na portalu informacyjnym Ministerstwa Rozwoju Regionalnego fundusze europejskie gov.pl.